Witamy bardzo serdecznie na pierwszym bożonarodzeniowym jarmarku miasta i gminy Skalbmierz. Znajdujemy się na placu targowym w Skalbmierzu, a za mną trzeci konwój mikołajkowo-świąteczny gminy Skalbmierz, który wczoraj objechał naszą całą gminę, a dziś zawitał do nas na jarmark. Zapraszam serdecznie do obejrzenia relacji z tego przepięknie przygotowanego, przepięknie wyglądającego, przepięknie pachnącego pierwszego bożonarodzeniowego jarmarku.
Want a Christmas kind of spark. Santa Claus, do you know Cupid sent his arrow straight to my heart?
Zapraszamy Mikołaja, Elfy i Reniferów na trzeci konwój mikołajkowy miasta i gminy Skalbmierz.
Turtle doves and all my favorite things come in sets of two. So does love. Send me someone I can talk to. We'll share stories of our childhood memories of Christmas past. Chestnuts on an open fire and another love to make it last. We'll build Frosty the Snowman and dance along with the Christmas band, and then we'll frolic like two old lovebirds walking around a winter wonderland. Santa Claus, do you know Cupid sent his arrow straight to my heart? I wanna fall in love this Christmas. Santa, that would be the greatest gift of all. Send me an extra stocking to hang next to me on the wall. Santa, send me a love for Christmas. That would be the greatest gift of all. Send me a love for Christmas. That would be the greatest gift of all. Send me a love for Christmas. That would be the greatest gift of Santa.
Panie burmistrzu, plac targowy przeszedł kompleksową modernizację. Możemy śmiało powiedzieć, że jest teraz nie do poznania. Jakie prace zostały tutaj wykonane?
Zgadzam się całkowicie to, co pani powiedziała. Oczywiście tak, plac targowy w tym roku przeszedł kompleksową zmianę. Jeżeli chodzi o ten plac targowy, kto zna historię Skalbmierza, wie dokładnie, że tu, można powiedzieć, pisała się też historia tych jarmarków skalmierskich od wieków, które były, można powiedzieć, które były bardzo znane wszędzie, nie tylko w Skalmierzu, nie tylko w powiecie, ale można powiedzieć w dużej części Polski. Jakie zostały wykonane prace? Prace zostały wykonane, jeżeli chodzi o modernizację wszystkich wiat, budynków, odwodnienia, jeżeli chodzi o oświetlenia, wykostkowania, zostawienia strefy zielonej. Można powiedzieć, cały chyba plac jest nie do poznania, dlatego że już w 2018 roku poprzedni Włodarz chciał, aby ten plac zmienił wygląd, no ale z racji braku środków finansowych, no po prostu zostało to odłożone. My też żeśmy się, nie ma co ukrywać, też z tym problemem prawie 3 lata żeśmy do niego podchodzili, aż wreszcie zostały odpowiednie fundusze zgromadzone i tylko chciałbym powiedzieć, że 4 miliony pozyskane ze środków zewnętrznych, Polski Ład, edycja druga, wkład własny 10%, 90% dofinansowania. Całość inwestycji to 4 miliony 400 tysięcy. Wszystkie kwoty zostały wykorzystane. Połączyliśmy otwarcie tego placu z kiermaszem świątecznym, dlatego też z tego się bardzo cieszymy, że mieszkańcy dopisali. Jak widzimy, chyba zabawa trwa i jest całkiem niezła.
Nawiązując do tego dzisiejszego wyjątkowego jarmarku, prosimy Pana o życzenia dla mieszkańców.
Cóż można życzyć mieszkańców? Życzę wszystkim mieszkańców zadowolenia, najważniejsze dużo, dużo zdrowia, aby nadchodzące święta, jak i nowy rok był dla nich szczęśliwy, przeżyty w rodzinnej atmosferze, a najważniejsze w zdrowiu, dlatego że, no cóż, mamy ten okres popandemiczny, wiele osób, wiadomo, ta pandemia jednak dotknęła, ale głęboko wierzę w to, że te święta będą naprawdę zadowalające, aczkolwiek ten wystrój, który też nam dzisiaj dopisuje, napawa nas takim jakby optymizmem, dlatego mówię, wierzę głęboko, że święta będą udane dla wszystkich, czego serdecznie wszystkim życzę.
Christmas is coming, the snowflakes will be
Drodzy Państwo, tutaj mamy stoisko, bez którego żaden bożonarodzeniowy jarmark nie mógłby się odbyć. Co tutaj jest serwowane dla naszych gości?
No, dzisiaj możemy zaoferować naszym gościom grzańca w postaci alkoholowej bądź bezalkoholowej. Oprócz tego dajemy do tego pierniczki i dobrą zabawę.
Drodzy Państwo, dzisiejsze wydarzenie nie mogłoby się odbyć bez wkładu kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Skalbmierz. Z nami są przedstawicielki Koła Gospodyń Wiejskich w Topoli. Dziewczyny, co przygotowałyście dzisiaj dla gości jarmarku?
Na dzisiejszy jarmark przygotowałyśmy dania świąteczne, same pyszności. Serdecznie zapraszamy do spróbowania. Nie możemy oczywiście zdradzić receptury, no bo jak wiadomo, to są przepisy rodzinne, tak? Więc zapraszamy do spróbowania.
A co cieszy się największym wzięciem przy stoisku? Na co ludzie najchętniej się rzucają?
Najbardziej, co dzisiaj schodzi, ciepła, rozgrzewająca herbata.
Z prądem.
Z prądem.
It's the only time of year the reindeer fly. You can't see them on their sleigh ride across the sky. Gather all your friends around or go out and paint the town. It's the only time of year the whole wide world turns upside down.
Halo, halo Mikołaju, czy wszystkie dzieci były w tym roku grzeczne?
Oczywiście, dzieci są zawsze grzeczne.
A co przygotowałeś dla naszych najmłodszych?
Same pyszności, same pyszności.
Super, czyli nie ma ani jednej rezerwowej rózgi?
Nie ma, no same grzeczne dzieci, także nie ma żadnych rezerwowych rózg.
Halo, halo, oprócz Mikołaja i elfów jest też Grinch. Grinch, czy świąt nie będzie?
Będą, będą.
Będą, będą?
Będą, bo ja grzeczny w tym roku.
Mikołaj i Śnieżynki przekonały Grincha, żeby święta jednak w tym roku się odbyły. Drodzy Państwo, kim jest ta piękna pani? Przedstaw nam się.
Cześć, jestem królową śniegu.
Co ty tutaj dzisiaj robisz?
Razem z morsami z Endorfiny, z Kazimierzy Wielkiej przygotowaliśmy tutaj miasteczko zimowe i zapraszamy tutaj dzieci do przejścia po lodzie oraz dorosłych do morsowania, a wszystko dlatego, żeby ich przenieść w trochę inny świat, ponieważ morsowanie to jest dla nas taki inny, lepszy świat, pozytywny.
Dziękujemy królowo, czy przygotowałaś jakieś atrakcje dla uczestników jarmarku?
Oczywiście, między innymi właśnie chodzenie po lodzie dla dzieci i nie tylko. Następnie nasze morsy pokażą, jak się morsuje. Tutaj w basenie z zimną wodą i z lodem. I mamy też, jak widać, dosyć ciekawy wystrój.
Super, bardzo się cieszymy. Świetne atrakcje, nie tylko świąteczne, ale również zimowe.
Moi kochani, jademy wszyscy razem, uwaga! Ła, ho, ho! Tak jest! I teraz jeszcze raz! Ła, ho, ho! Jeszcze nie widzę! Taki głowy ja!